Na dzisiejszym otwarciu placu zabaw połączonych dwóch sołectw. Proszę Państwa, stwierdzam uroczyście otwarty plac zabaw. Szczególne podziękowania dla całego zarządu O S P, ale podziękowania należą się również władzom naszej gminy na czele z panem wójtem. Bardzo nam miło i dziękujemy. Proszę, poprosimy o jeszcze.
To najlepszy przyjaciel dzieci.
Był to mały grant. Składane było do Stowarzyszenia Przymierze Jeziorsko. Powiem tak, od projektu do realizacji troszeczkę to trwało, no, około półtora roku. Ja myślę, że to jest bardzo trafna inwestycja w tym, w obu sołectwach, tak? Bo jesteśmy na granicy sołectwa Gronów i Kamionka. Myślę, że dzieci będą zadowolone i zresztą widać, tak? Są zadowolone. No w tych sołectwach niewiele się też dzieje, no więc każda taka inwestycja, no na pewno jest to jakaś rozrywka dla dzieci.
Ten plac naprawdę był tu bardzo potrzebny. Dwie wsie, Gronów, Rokitowiec i Kamionka, nie miały tego placu zabaw. To jest miejsce spotykania się nie tylko młodszych dzieci, ale młodzież tutaj przychodzi, przebywa, no mają ten, to, to, to swoje miejsce. Rodzice mogą się tutaj spotkać, jak przychodzą z tymi dziećmi, także naprawdę, naprawdę fajna rzecz.
Fajnie, przytulnie. Jest fajny, ładny, duży, zadbany.
Fajny, taki przytulny też, duży.
Jest fajny i mi się podoba zjeżdżalnia i huśtawka.
Inwestycja powstała dzięki dofinansowaniu z lokalnej grupy działania. Dofinansowanie w, w kwocie mniej więcej trzydzieści pięć tysięcy złotych e, wsparło tutaj całą budowę, natomiast e, dużo pracy również wnieśli sami mieszkańcy, chociażby związaną z uporządkowaniem całego terenu. E, bardzo serdecznie im za to dziękuję. E, bardzo mnie to cieszy, że akurat przez to, że jest to taka inwestycja pośrodku tych wsi, mam nadzieję, że też będzie jakoś jednoczyć tych wszystkich mieszkańców i tutaj będą się spotykać nie tylko dzieci, ale i rodzice. Dzisiaj wspominałem o tym, że będziemy realizować, mam nadzieję, w jakimś niedługim czasie inwestycję drogową. Także no, mam nadzieję, że więcej tych inwestycji będzie się ukazywać i będzie jeszcze wiele okazji do tego, żeby się tak spotkać jak dzisiaj. Myślę, że ten plac naprawdę będzie długo służył i, i będzie naprawdę pociechą dla, dla wszystkich, dla rodziców, dla dzieci, i dla wszystkich mieszkańców.
Jak dla mnie bardzo ślicznie, coś nowego dla dzieci. Przynajmniej dzieci nie będą siedziały przed komputerami, tylko po prostu wszystkie dzieci mogą przyjść i razem w grupie się bawić.
Jak podoba się plac zabaw?
Podłowa zabaw, a potem mogła sobie jedzenie pięknie.
Bardzo dziękuję.
I potem jest fajna.
Hej, kolego, jak podoba Ci się nowy plac zabaw?
Dobrze.
Jest kolorowy?
Tak.
A co Ci się tutaj podoba najbardziej?
Yy, dzieciarnia.